Zaparz kawę, usiądź wygodnie. Witaj w emocjonalnym espresso, krótkich, ale mocnych opowieściach, które zostają z tobą na długo i pomagają spojrzeć na relację z twoim dzieckiem z innej perspektywy. Bo czasem wystarczy jedno zdanie, by zobaczyć więcej. Posłuchaj. Nie tak cię wychowaliśmy. Usłyszałam to od swoich rodziców, kiedy zrobiłam coś inaczej, niż oni się spodziewali. Wtedy poczułam się, jakbym właśnie zawiodła, nie na egzaminie, nie w pracy, tylko w byciu sobą. Długo myślałam, że to zdanie znaczy jesteś słaba albo jesteś niewdzięczna. Dziś wiem, że to znaczyło coś innego, że oni bali się, iż wybieram drogę, której nie rozumieją, że nie rozpoznają mnie w moich decyzjach, że boją się, że stracą kontakt z tą wersją mnie, którą znali. Teraz, jako rodzic, zauważyłam, że czasem mam ochotę powiedzieć swojemu dziecku dokładnie to samo, kiedy podejmuję decyzje, które wydają mi się nie takie, jakie powinny być. Ale wtedy przypominam sobie, że każde dziecko jest trochę inne niż nasze wyobrażenie o nim. Zamiast mówić nie tak cię wychowaliśmy, próbuję zapytać: opowiedz mi, co cię do tego skłoniło? Czasem odpowiedź mnie zaskakuje, czasem martwi, a czasem uczy. Bo wychowywanie nie jest po to, żeby dziecko było naszą kopią. Jest po to, żeby potrafiło być sobą, nawet wtedy, gdy jego sobą jest inne niż nasze marzenia. W psychologii mówi się, że wychowywanie to nie programowanie, ale towarzyszenie. A ty? Kiedy ostatnio pomyślałaś, nie tak cię wychowaliśmy? I co zrobiłaś? Próbowałaś zmienić, czy spróbowałaś zrozumieć? Jeśli to zdanie coś w tobie poruszyło, podziel się. Razem łatwiej jest znaleźć rozwiązanie i wsparcie. A jeśli masz problem, nie zostawiaj go samemu. Zapraszam cię na konsultację. Do usłyszenia w następnym odcinku.